W sumie nie było żadnego Koreańca. Znaczy Japońca w piku. Insigne! Uuu, no, dobry. Dobry, dobry, dobry. Czekajcie, muszę dobrać telefon. No i co? Jeden szybki telefon do E A i proszę, Van Dijk trafiony. Można? I jeszcze wymienny. <coughs> Jak ktoś ma dwa miliony na koncie i jeszcze trafia wymiennego Van Dijk'a, to już... No dobra. Division Rivals, tutaj trzecia ranga chyba. Ta. Ale cztery... Dobra, weźmy niewymienne. Na P C po co mi wymienne? Tutaj możemy lecieć na niewymiennych, więc luzik. I Mistrzostwa Foot. G jeden, cyk, normalnie. Zobaczmy piki. No i Dumfries. Albo tego, co ufala wezmę. O, no i teraz mogę sobie Marshalla wybrać. Jest walkout, zobaczmy. Myk. Portugalia. S P O. Bruno Fernandes. Okej. Okej. Dembele jeszcze i Ndombele. Okej. Jeszcze dwie paczki za sto koła. No tutaj nawet niezły upgrade bym mógł pójść. Gomez na obronę i tak dalej, i tak dalej. O, jeszcze walkout. Kolejny. Francja. S O. Ajej, aj, Laporte. Myślałem, że Varana, to Laporte. Ajajaj. E, ile Laporte? Niedużo. Jedziemy na P S. No tutaj potrzebujemy Kantę, chociaż mam Kantę niewymiennego, ale taki Mane byłby też spoko. G trzy, no bo nie udało mi się w tym tygodniu e, zagrać tyle spotkań, ile bym chciał, ale, ale, ale teraz jutro już będzie o wiele lepiej. Jeden z trzech piłkarzy. Podobno za G trzy dobrze sypie, zobaczmy. Vidal! Proszę bardzo, chciałem go, powiem szczerze, chciałem go, bo zastanawiałem się mocno na tym, czy nie zmienić go za e, Nainggolana, bo na cieniu ta karta wygląda całkiem solidnie. E, zobaczcie mm, jej szczegóły atrybutów.
E, to, to, to naprawdę wygląda dobrze. Wiadomo, tempo sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, szybkość biegu, ale dając mu takiego cienia, to może być naprawdę dobra karta. E, więc e, no, zobaczmy drugi player pick. Może Mane albo Kante. Ale Alex Teixeira! Uuu, zapomnieliśmy o nim totalnie. Oj, oj, oj! Oj, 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 to jest bardzo dobry, to jest bardzo dobry player pick. O, jeden i drugi. Taki zmiennik. Nie wiem, ile teraz Alex Teixeira, po ile on jest, bo ten, ten wiadomo, e, że, że była e, ta wersja, która, która tam się sprzedawało za, za ogromne coinsy, ale Alex Teixeira e, w tym momencie jego hero karta kosztuje sto sześćdziesiąt dwa tysiące, więc nice, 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 nice. Bardzo dwa dobre player picki. Chyba G trzy jednak bardziej e, warto, no ale co, no cztery na cztery sztuczki, e, bardzo dobra zwinność, równowaga nie najlepsza, ale tempo, no na pewno jako zmiennik będzie wchodził, no i tego Vidala możliwe, że umieszczę w moim klubie. No i teraz tak, dobra, skoro poleciało mi tak dobrze z player picków, to chyba wezmę, bo mam pierwszą rangę i, i możemy mieć paczkę Ultimate wymienną albo dwie paczki niewymienne Ultimate. Wezmę, dobra, zaryzykuję w tym tygodniu, trudno, wiadomo, że nie będzie z tego końców, ale zaryzykujemy. Wezmę dwie paczki, no i, i zobaczymy, zobaczymy co, co z tego będzie. Eee, no dobra. Zobaczymy. Może będzie jakaś grywalna karta, kto to wie, niewymienna. Dwie paczki Ultimate to na końcu, najpierw mega paczki. Otwieramy. Dwie paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Pierwsza z nich już leci. Come on. Dobrze, że wziąłem dwie jednak. Druga odda. Druga odda! Musi! Walkout chociaż, błagam. Nawet najgorszy Busquets. A. Dobra. Niesamowite. Będzie na przykład. Powiem wam tak, jak z jednej paczki by nic nie wyleciało, to że nie wyleciało z dwóch, to w sumie jeden pies, nie?